Witajcie wszyscy serdecznie z kolejnej relacji z Intel Extreme Masters z Hanoweru, z finału światowego, gdzie do wygrania jest pula nagród, to jest trzydzieści tysięcy dolarów, do wygrania za pierwsze miejsce trzynaście tysięcy. Przepraszam za wprowadzenie Was w błąd we wcześniejszych filmikach, nie trzydzieści tysięcy za pierwsze miejsce. Mój błąd, po prostu ja mam ten problem, jak szukam, yy, szukam informacji, staram się dowiedzieć jak najwięcej o turnieju, staram się dowiedzieć jak najmniej o wynikach yy, danego turnieju, no i to po prostu mi uciekło z głowy. Mecz na Lost Temple, jeszcze starej dobrej Lost Temple pomiędzy y, Idrą, Zergiem z U S A, a Ace'em, A C E, A C, nie wiem jak się go czyta, będę na niego mówił Ace albo jak to woli Terran. Czyli Zerg kontra Terran na mapie Metalopolis i wydaje mi się, że tu się zobaczyli panowie, już chwilkę to trwało. Nie wiem skąd jest ten gracz, proszę mnie nie bić, nie lać, naprawdę nie mam pojęcia skąd pochodzi ten gracz. Idra, wiemy, pochodzi z U S A, prowadzi swój program z kimś, nie pamiętam z kim, gdzie omawia różnego rodzaju strategie, jedzie na przykład po kolosach, co bardzo fajnie skwitował ostatnio Day nine. Jakby ktoś chciał, to umieszczę link na temat, co Day nine myśli na temat niezbalansowania kolosa. Tak więc obie strony się już znają. Pojechał gdzieś sobie probe zdobyć jeszcze złoto. Trochę dziwne, że jest tutaj są dwa proby. Nie wiem o co chodzi. Może to złoto jest potrzebne do alchemii, zostanie zamienione w miedź i w ten sposób nie mam pojęcia. Ogólnie po prostu on chce być bohaterem w swoim domu i mieć i przywieźć ze sobą troszeczkę złota. Mamy ekspansję na dole, mamy Forge'a, jest to Lost Temple. Można tutaj to robić, można było na Lost Temple robić, czy dalej będzie na tym można, ale już teraz jest tylko Shattered Temple zamiast tej mapy w laderze Blizzarda, co mnie bardzo po części smuciło na początku, ale im więcej gram na tej mapie, tym bardziej mi się ta nowa podoba, jest przyjemniej, jest dosyć ciekawie. Nie może już zrobić takiego wallinera, jak robi teraz Ace, więc Protoss ma ciut ciężej na początku, ale zobaczmy co się dzieje. Bardzo ładnie Ace nie pozwalał wybudować haczerki, powstrzymał Idrę na długi okres czasu, naprawdę długi. Yy, chociaż widzimy, idzie, idzie jedna królowa, zaraz wyskoczą kolejne dwa dronki. I, i no co zobaczymy? Ja obstawiam, że zobaczymy roache ze strony Idry, a sprawa jest taka, że od razu się przyznam, wiem w co pójdzie Ace. I dlatego nagrywam te komentarze, bo wiem, że to jest podobno bardzo śmieszne, nie tyle śmieszne, co ciekawe jej sposób, w jaki sposób rozwali Rozwali obronę Zerga i jak dalej to się potoczy, bo wiem, że na pewno będzie miał Idra z tym troszeczkę problemów. Nie wiem, jak się skończy. Dobra, cholera jasna, wiem, jak się to skończy, nie, już nie będę, yy, mówię szczerze, nie umiem ściemniać. Wiem, jak się to skończy, wiem jednak, że to jest yy, fajna zagrywka, wiem, jak się obydwa mecze skończą. Niestety ktoś mi powiedział, zamiast powiedzieć, że jest fajny mecz, to powiedział, jak kto kogo rozwali. Ech. Właśnie, dobra. Kontynuujmy to dalej, mam nadzieję, że nie będziecie na mnie źli, że ja wiem, jak to się skończy. Nie wiedzieć, czemu zerglingi sobie zęby rozwalają na tych kamieniach, nie czaję tego, nie lepiej wysłać roache, żeby to rozwaliły. Oczywiście taki mój mały joke, tym bardziej, że roachy jeszcze nie ma. Jest Metabolic Boost, który się kończy. Podlatuje Overlord na z góry upatrzoną pozycję, on na wszystko zawsze patrzy z góry, uważa się za lepszego, bo jest najwyżej. I mu jak zwykle wszystko zwisa. Bardzo mądre ustawienie tego Overlorda. Dlaczego? Zobaczcie, przyjrzyjcie się teraz. O, co widzi nasz as. Nie widzi tego Overlorda, a on sobie tu grzecznie siedzi i Overlord widzi wszystko. Więc to jest bardzo mądry yy, sposób, żeby ominąć, żeby tutaj przeciwnik nie zobaczył, że wychodzimy z armią, to budować swoją armię tutaj. Stawiamy pylon, stawiamy armię i Zerg nic nie zobaczy. No chyba, że będzie miał yy, Xel'Naga Tower, to wtedy wszystko zobaczy. Więc stawiamy pylona tutaj i tu budujemy armię i tędy przechodzimy. Zerlingi dalej próbują rozwalić kamienie. Wersja Deluxe już jest ze skrzydełkami. A Stargate, tak jest Stargate, tak, wiedziałem, że gdzieś ten Stargate będę, będzie. Zastanawiam się, czy Idra ten Stargate widzi, widzi go, wie dokładnie, w co będzie szedł przeciwnik, więc powinien szybko postawić lair, powinien się szybko zabezpieczyć, jak najszybciej dać i wybudować hydry. Jest haczerka, ninja hatchery, schowana z boku wylęgarnia, tudzież później się zmienia w leże, o tu się tworzy leże lair. Dziękuję widzom, że mi mnie poprawili, jak nie wiedziałem dokładnie, co to jest. Bardzo to zawsze lubię i cenię wasze uwagi. Jest jedno sen, <laughs> wiem, jak to zabrzmiało, ale na poważnie teraz mówię. Ja się zastanawiam, czy tutaj nie ma przejścia niechcąco. Tak mi się wydaje, że tu nie ma przejścia, nie ma możliwości przejścia, albo jestem ślepy. Chyba może Zelot się tu zmieści, albo nie. Szkoda, nie mogę tego zobaczyć. Jest gdzieś ten Void Ray, gdzie on jest? Jest, tutaj schował się. Bardzo mądrze sprawdza ten Void Ray, czy żadne jednostki się tutaj wroga nie uchowały. To jest fajne miejsce, w którym może je schować. A w międzyczasie widzimy, że już Hydralisk się kończy i Ace jest twardy. Kolejny Stargate. W międzyczasie buduje jednego Feniksa. No to jest, trzeba mieć duże cojones, aby iść w kolejne, w jednostki latające, kiedy Zerg już dokładnie wie, co mamy. To naprawdę trzeba być pewnym siebie i mieć dobre mikro, dobre makro. Makro może nie tak bardzo, ale mikro musi być naprawdę olbrzymie. Wow!
Czy ono tutaj powyżej trzystu A P M, kiedy nie ma jeszcze żadnej walki? Pokażmy tą kamerę Ace'a, jak to wygląda. Kamer, Ace, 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 jest kamera. Co on widzi? Skacze, podlatuje, skaczemy, sprawdza, co się dzieje i szybki przeskok. I w te, i z powrotem, i w te, i z powrotem. I jakimś cudem dwieście, trzysta na minutę. Kamienie zostały rozwalone, zaraz będzie zapewne haczerka, a w międzyczasie zobaczył, co jest w tej haczerce. Zaraz padnie chyba ten Overlord, albo w każdym razie może oberwać i paść. Jest zasięg dla zergów. Yy, tam był chyba Pneumatic Corps, to jeżeli się nie mylę, Carapace to jest, to jest, to nie jest, to jest dla jednostek biegających. Zaraz mi się oberwie, że nie znam tego upgrade'u. Ja wiem, ja zdaję sobie z tego sprawę, należy mi się, jest. Prędkość Overlordów i Overseerów będzie zwiększona, no to się przyda, żeby uciekać przed tymi Feniksami chociaż trochę. Tak wiem, nie znam upgrade'ów Zerga, zdaję sobie z tego w stu procentach sprawę. Jest plus jeden do jednostek latających, co mówi nam, że Ace będzie szedł bardzo mocno w jednostki latające. Zobaczmy, ma już siedem Feniksów, to jest potężna ilość, jest jeden Void Ray. Gdzie są te Feniksy, gdzie one się uchowały? Do tego jest duża ilość zelotów, dwa razy sentry, wielkość armii sto jeden dla Zerga, osiemdziesiąt siedem dla Protossa. Te Feniksy zmusiły do postawienia pojedynczych Spore Crawlerów. Tylko u góry na razie. Myślałem, że tu więcej też gdzieś będzie, ale nie ma. Spire już się kończy i jednostki stracone. Widzimy, że zginął, zginął jeden Overlord najprawdopodobniej u Idry. I to wszystko. Yy, Overlord rozkłada Creepa, on się przyda do tego, aby pilnować, co tutaj się dzieje, ale właśnie długo sobie go nie rozkłada. Raz, dwa, dajmy na to trzy salwy większe i po zabawie. Jest yy, dziewięć Feniksów, będą leciało na polowanie, do tego jest masa zelotów. O tych zelotach nie wiedziałem, słyszałem, że tylko jest dużo Feniksów. Jest jeden Void Ray i atakujemy, panowie, troszeczkę trzeba się wycofać tymi zelotami. Oberwie wpierw duża ilość, naprawdę duża ilość overlordów, ale dochodzi do walki, podnosi Ace w tym momencie yy, hydraliski, to jest bardzo ważne, ponieważ jednostki lekkie, a takimi są właśnie yy, hydraliski, obrywają dodatkowo yy, od, od Feniksów. Widzimy jedenaście zniszczeń, tu było dobre użycie force fieldów, zeloty odcięły przeciwnika i rozwaliły bardzo, bardzo ładnie, nie dało się wycofać. W międzyczasie Feniksy rozwalały wszelkiego rodzaju opór, który robiły, który stawiały te hydry. Królowa dostaje zerlingi, próbują jeszcze coś zrobić. W międzyczasie armia się tutaj zerlingów zbiera, te <laughs> hydry nie mają dużych szans z taką ilością Feniksów. Parę strzałów i po zabawie. Właśnie zastanawiam, ile strzałów musi oddać? Musi oddać siedem strzałów około. Czyli no tak, jedna salwa od całej tej armii i jest po zabawie. Jest podwójny tutaj force field, przyblokowało się troszeczkę.
A Ace po prostu broni, żeby te jednostki są w stanie rozwalić oczywiście tą ekspansję bez większych problemów. Ace broni, żeby tutaj żadne hydraliski nie wbiegły. Jednostki stracone pięćdziesiąt trzy tysiące pięć tysięcy trzysta dwadzieścia pięć do dwustu, dwa tysiące stu pięćdziesięciu i yy, ja to dobrze widzę? Cicho. Yy, czy to jest napisane good game? Good game i has left the game. Idra przegrał przeciwko Protosowi, który poszedł w Feniksy i napisał good game. Idra jest bardzo dobrym graczem, to jest bez dwóch zdań, jest dobrym zergiem, ale on bardzo nie lubi Protosów, szczególnie Kolosów. Ale napisał good game, więc brawo dla Idry, brawo dla Ace'a. W końcu troszeczkę lepsze maniery ma Idra, świetnie. jeden do zera yy, dla Ace'a i <laughs> no powiem szczerze, wiedziałem szczerze, jak to się skończy. Wiedziałem, kto tutaj wygra, wiem też, kto wygra następny mecz. Wiedziałem o tych Feniksach, ale nie wiedziałem o tych Zelotach, nie wiedziałem, jak będzie przebieg tej walki. Yy, zawsze szczerze mówię, że o czymś wiedziałem. Dobra, yy, Idra miał jeszcze dosyć dużą ekonomię, ale nie miał możliwości wy-, wybronienia się. Yy, Spire było, nie miał gazu, nie był w stanie wybudować odpowiedniej ilości mutalisków, żeby zagrozić tym Feniksom, bo ich była naprawdę duża ilość. W bezpośredniej walce taka sama ilość mutalisków i Feniksów jest. Będzie to dosyć równa walka, o tak powiem. No dobra, ja kończę, biorę się za następny mecz, cześć.